Szanowni Państwo, zapraszam jutro o 9:15 na seminarium wydziałowe, które odbędzie się na platformie Teams i prezentować w ramach tego seminarium będą swoje osiągnięcia dwaj nasi doktoranci, Jan Vysocký i Wojciech Blażek. W ramach prezentacji studenci opowiedzą o systemach zasilania samochodów elektrycznych w sieciach off-grid i on-grid, czyli w sieciach takich, które są podłączone do energii elektrycznej zewnętrznej i takie, które mogą stanowić niejako wyspę energetyczną.
My presentation is about the vehicle to grid, vehicle to home technology. This is a way how we use modern new green energy sources like photovoltaics and wind plant.
Subject of my presentation is the optimal control of the electrical distribution network. I studied it and actually I found various optimal methods for this purpose.
Tak naprawdę te dwie prezentacje będą dotyczyły odnawialnych źródeł energii, czyli popularnie rzecz ujmując zielonej energii.
See you tomorrow. <laughs>